Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na
Chili sin carne, czyli obiecane danie bezmięsne, o które w okolicach świąt padało naprawdę dużo pytań. Pokażę Wam jedną z moich wersji i na końcu wersja dla mięsożerców, czyli dodam do tego mięso i pokażę, jak to chili sin carne, czyli bez mięsa, można wzbogacić mięsem, tworząc tym samym danie dla stołowników jedzących mięso i tych, którzy mięsa nie spożywają lub nie chcą spożywać. Przepis banalnie prosty i szybki do odtworzenia, więc z przekonaniem polecam. A jeśli zechcecie go odtworzyć, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na
w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam!
Zaczynam od warzyw. Muszę je pokroić. Najpierw cebula. Można wziąć czerwoną lub białą. Zazwyczaj sięgam po czerwoną. Dzisiaj nie mam, więc podmienię na białą. Na smak to jakoś szalenie nie wpłynie, więc spokojnie można taką podmiankę zrobić. Cebulę, jak widzicie, obieram i kroję w drobną kostkę. I teraz reszta warzyw. Będę potrzebowała seler naciowy, jedna gałązka kroję w kostkę, czyli wzdłuż, a następnie siekam. Coś takiego. Jedna czerwona papryka. Przekrawam na pół, usuwam gniazda nasienne, a następnie kroję w takie kawałki, jakie chcę mieć w moim chili. U mnie taka dość drobna kostka lub drobne paski. I jedna marchew. Przekrawam wzdłuż na pół, następnie na jeszcze mniejsze cząstki i siekam, krojąc w taką kosteczkę. I teraz na dnie dużego garnka, w którym będę gotowała chili, rozgrzewam ulubiony tłuszcz do smażenia, na przykład olej. Jedna, dwie łyżki. I na rozgrzany dokładam pokrojone warzywa. Starannie mieszam i od razu to doprawię, tak żeby dusić te warzywa, podsmażyć te warzywa z przyprawami. Pół łyżeczki słodkiej czerwonej papryki, trzy czwarte łyżeczki ostrej czerwonej papryki, pół łyżeczki wędzonej papryki, można dać ciut więcej, trzy czwarte łyżeczki mielonego kminu rzymskiego i jakąś jedną czwartą łyżeczki mielonego cynamonu. I opcjonalnie dodaję takie całkiem niemeksykańskie przyprawy. Czasami je pomijam, czasami dodaję w okresie zimowym, jesienno-zimowym najczęściej dodaję. I jest to kurkuma i czarny pieprz. Pieprz będę dodawała jeszcze później. Zatem mniej więcej jedna czwarta łyżeczki kurkumy, odrobinkę czarnego pieprzu, który pozwoli uwolnić kurkuminę. I mieszam, starannie rozprowadzając przyprawy w warzywach. Zmniejszam grzanie i duszę to na małym ogniu pod przykryciem przez mniej więcej dziesięć minut. Co jakiś czas zaglądam i mieszam, żeby to się nie przypaliło. Dobra, po dziesięciu minutach zawartość garnka wygląda tak. Pachnie przecudownie, warzywa przyjemnie zmiękły, jeszcze nie są absolutnie rozgotowane. I teraz dodaję tutaj odsączoną fasolę czerwoną. Można wziąć taką z puszki odsączoną i opłukaną i wtedy biorę jedną puszkę lub ugotować ją od podstaw. Wtedy oczywiście z wyprzedzeniem trzeba namoczyć przez noc i ugotować. I jeśli biorę suchą, to biorę pół szklanki suchej czerwonej fasoli i gotuję standardowo.
Tu już dodaję ugotowaną. Dodaję też mniej więcej czterysta gramów, czyli powiedzmy też jedną puszkę krojonych pomidorów. Można też sięgnąć po pomidory z domowych przetworów. I naczynie po pomidorach płuczę wodą, czyli niewielka ilość wody jeszcze. Dodaję dwie łyżki sosu sojowego, jedną łyżeczkę octu balsamicznego dla podbicia smaku i mniej więcej pół łyżeczki brązowego cukru, żeby złamać ten kwaskowaty posmak, i jakąś jedną czwartą łyżeczki soli i solidna szczypta czarnego pieprzu. Tu już według uznania i własnych upodobań. U mnie tak dość sporo, bo lubimy ostre chili. Mieszam i duszę to teraz przez mniej więcej godzinę, można troszkę dłużej, aż wszystkie smaki dobrze się przegryzą, a warzywa zmiękną. Gdyby gulasz był za rzadki, to można go po prostu gotować na małym ogniu bez przykrycia, wtedy sos odparuje. I kiedy konsystencja będzie już odpowiednia, czyli ten sos odparuje w wystarczającym stopniu, to dopiero wtedy przykrywam i kontynuuję duszenie pod przykryciem. Czyli tak dość uznaniowo, ponieważ pomidory podczas gotowania tak chlapią i zachlapują kuchenkę, to ja mam takie sito, taką przykrywkę, która umożliwi parowanie tego sosu i odparowywanie, natomiast pomidory pozostaną w garnku i nie zabrudzą mi kuchenki. I po mniej więcej godzinie chili wygląda tak. Pachnie naprawdę wspaniale. Mieszam, oceniam konsystencję i oczywiście sprawdzam smak, bo teraz trzeba to doprawić finalnie do smaku. Zatem według uznania można dodać odrobinkę soli, trochę pieprzu lub ostrej papryki, tak żeby smak odpowiadał Waszym kubkom smakowym i żeby danie cieszyło się uznaniem Waszych stołowników. U mnie jest dobrze i chili gotowe można podawać albo z ryżem, albo z kaszą, albo z pieczywem, albo z chlebkami naan lub innymi płaskimi chlebkami, na przykład tortillą. I każdą porcję obficie posypuję siekaną natką pietruszki, obok kładę ćwiartkę limonki, po to, żeby każdy mógł sobie skropić danie przed podaniem i zaostrzyć smak sosu. Tak to się prezentuje. Banalnie proste, jak sami widzieliście, ale niezwykle smaczne danie, odżywcze i całkiem fit, więc myślę, że z przekonaniem mogę polecić. I na koniec obiecana wersja dla mięsożerców. Jeśli planujecie podać to danie osobom, które jednak wolą zjeść troszkę mięsa, to można osobno na patelni podsmażyć mięso mielone z cebulką i prostymi przyprawami, tak żeby już nie dokładać dodatkowych przypraw do sosu. U mnie jest to zwykle tylko sól, pieprz i ewentualnie troszkę czerwonej papryki. I tak podsmażone mięso dodaję do sosu lub do części sosu. Mieszam, daję chwilkę daniu, żeby smaki się przegryzły i podaję dokładnie tak samo, czyli z ryżem, z pieczywem, z tortillami, do tego cząstka limonki i wszyscy są zadowoleni. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i że zechcecie go odtworzyć. Gorąco zachęcam, bo danie jest naprawdę banalnie proste i szybkie do przygotowania, a przy tym smakuje naprawdę bardzo dobrze.
No i jest też wartościowe odżywczo. Przepis i składniki jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Bezpośredni link w informacjach pod filmem. Serdecznie zapraszam. Wystarczy tylko kliknąć. No i na koniec tradycyjnie dziękuję za uwagę oraz za dooglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, by nie przegapić kolejnych smakowitych odcinków i inspiracji. No i przepysznych, smakowitych chili Wam życzę. W obu wersjach, sin carne i con carne. Smacznego!